Prawdopodobnie najgorszy i najgłupszy projekt, jaki kiedykolwiek stworzył Microsoft. Nazywał się Bob i był tak tragiczny, że po kilku miesiącach zaczęto zacierać jakiekolwiek ślady jego istnienia. Historia Boba to historia dość odległa, bo z połowy lat dziewięćdziesiątych minionego wieku. To był czas, w którym komputery tak naprawdę dopiero zaczęły pojawiać się w domach. Dla wielu był to sprzęt całkowicie nowy i nie do końca zrozumiały. Dziś Windows może wydawać się w większości intuicyjny i prosty w obsłudze, ale dawniej niekoniecznie tak było, więc Microsoft uznał, że aby ułatwić ludziom proces nauki tego, jak działa i co potrafi komputer, zrobił specjalną systemową nakładkę. Bob był odrębnie uruchamianą aplikacją, która zmieniała całkowicie interfejs. Zamiast zwykłego pulpitu na ekranie widzieliśmy kreskówkowy pokój. Klikając na poszczególne elementy mogliśmy przenosić się do różnych funkcjonalności Windowsa, do kalendarza, do przeglądarki, do edytora tekstu, czy na przykład do skrzynki mailowej. Dodatkowo w eksplorowaniu możliwości towarzyszył użytkownikowi pies Rover, taki wirtualny asystent. Wyglądało to przedziwnie i strasznie infantylnie, ale Microsoft uznał, że pokazując ludziom coś, co znają, czyli wnętrze domu, łatwiej będzie im się poruszać po nowym, nieznanym systemie. Pomysł był niezły, ale egzekucja fatalna. Ludzie wykorzystujący głównie komputery do pracy, no nie chcieli jednak być traktowani jak dzieci i do poważnych spraw wykorzystywać coś, co wyglądało jak zabawka. Nikt z Boba więc nie korzystał, a ci, którzy mocno potrzebowali bardziej graficznego interfejsu, wybierali po prostu nawigatora od Packard Bell. I Microsoft szybko uznał, że czas przyznać się do błędu. Wraz z premierą Windowsa dziewięćdziesiąt pięć Boba mocno ukryto, ale idea, która za nim stała, przetrwała i była kontynuowana w postaci spinacza, czyli Clippy'ego z pakietu Office, no ale to temat na całkowicie odrębną historię.